Albo tak, byś mogła zmienić swoje relacje z ludźmi, albo byś mogła wyjść z samotności, czy cokolwiek Tobie doskwiera, co jest przyczyną, abyś mogła to zmienić. Oczywiście nie można tutaj też pominąć przyczyn rodowych. To jest jeden z aspektów, z którymi również pracuję podczas tego cyklu sesji, czy to indywidualnych, czy też na szkoleniach grupowych. Może Tobie się nasunąć takie pytanie, czy lepsze jest indywidualne zajęcia, pakiet sesji indywidualnych z hipnotycznego odchudzania, czy lepiej skorzystać z grupowego szkolenia stacjonarnego lub też grupowego szkolenia online. Oczywistym jest, że indywidualne zajęcia zawsze będą najbardziej celowane. Wtedy nie robimy całego programu tego szkolenia, tylko wybieram dla Ciebie konkretnie te aplikacje mentalne, aplikacje hipnotyczne, które u Ciebie dadzą transformację.